Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Boro, który drugi raz w swoim życiu pokonał 10 przeciwników, ale tym razem w realu, a nie na wiralu internetowym na YouTubie.
Tak, tak. Tym razem to nie byli niewidzialni, tylko widzialni przeciwnicy.
Boro, na początku szacun.
Dzięki, byku.
Mega, mega dobrze, ale co mnie zadziwiło, że ty bardzo dużo ciosów przyjmowałeś na twarz.
No gdzieś, bo gdzieś byłem przemęczony. I tak nie, ta mobilność na nogach była słabsza. Byłem zmęczony, no ale nikt mnie nie znokdownował. To oni mieli misję mnie zgubić. Ja miałem przetrwać, gdzieś chciałem, myślałem, że gdzieś mi się kogoś uda ustrzelić. Nie udało się i szacunek dla nich.
Ale nie dość, że przetrwałeś, to cały czas walczyłeś, nie tylko się broniłeś, nie byłeś tylko w defensywie, ale też nacierałeś.
Tak, tak, no pierwszą rundę i myślę, że jeszcze tam połowę drugiej, no gdzieś tam od tego świstaka już mi tak było, już chciałem, już świstak wchodził, to byłem mega zmęczony, wiedział, że jestem zmęczony, no i wleciał gdzieś tam, no wiadomo, gdzieś tam, inaczej by było, gdy to było 1 na 1.
Chodź troszkę bliżej. Powiedz mi, który z przeciwników najbardziej cię zaskoczył? Najbardziej dał ci w kość?
Kurde, nie pamiętam, nie pamiętam, ale najbardziej się obawiałem Marcina Szweda.
Okej, on był, który był szósty?
Tak, ale no na przykład Max na końcu też, no ale no na końcu 10. runda jednak, no miał ułatwienie, nie? Ale no ja już gdzieś tam byłem, <laughs> aby kurwa wytrwać do końca.
Ale co ważne, to byli też zawodnicy, którzy... Niektórzy zawodnicy, z którymi walczyłeś, dużo więcej od ciebie ważyli.
No tak, no to naważył więcej. Antena ważył więcej.
To już dwóch, no z trzech, czterech przynajmniej, nie?
A reszta jakoś chyba podobnie.
Dobra, powiedz mi, bo oglądaliśmy to po prostu z otwartymi oczami, z językiem na wierzchu. No kurde, jesteś pierwszą osobą w polskich freak fightach, która dokonała czegoś takiego, że przetrwała pojedynek z 10 przeciwnikami, jeden po drugim, praktycznie bez przerwy. Każdy z nich wchodząc miał świeże siły. No był pojedynek Marcin Dubiel kontra Crusher, kontra Błoński. Tam ten pojedynek trwał 15 minut, non stop się bili, ale męczyli się tak samo. A ty dostawałeś coraz to świeższego zawodnika.
Tak. I tutaj jak dwóch na przykład jak oni się bili, no to z czasem te tempo ich z obydwu stron gdzieś tam zwalniało. No a u mnie moje tempo zwalniało, a na przeciwnego narożnika w ogóle. Cały czas był ogień 100%, no.
Było już blisko knockdownu w twoją stronę?
Nie, nie było blisko, no nie było ani razu mnie nie zamroczył. Gdzieś tam czasami poczułem, że o, weszło, ale żeby jakiś taki dzwon w głowie, ani razu.
Jesteś z siebie dumny?
No, ja jestem dumny, ale wymagam od siebie więcej, no.
Powinieneś, no mordo, powinieneś!
Gdzieś ogólnie jestem zawodnikiem MMA, u mnie gdzieś tam ten parter zapasy też tak chodziły w parze. Większość walk to właśnie kończyłem gdzieś tam w tej płaszczyźnie chwytowej.
No, ale i tak, kurde, stójkę uważam też, że mam taką, uważam, że mam twardy łeb, potrafię przyjąć, ale potrafię też sam, potrafię też jebnąć. No może nikogo nie znokautowałem, ale na pewno każdy potwierdzi, że jak dostał cios, to... <laughs>
Ale widziałem twoich przeciwników, też mają posiniaczone buzie.
No tak, a tu tylko minuta, nie?
Powiedz mi, byłeś legendarnym wiralem w internecie lata temu, a teraz jesteś kolejny raz legendarnym wiralem.
No tak. I bardzo się cieszę, że tak to się potoczyło. Napisze się piękna historia, na tym się nie kończy, idziemy dalej.
Co najważniejsze, to był prawdziwy freak fight, tego, czego ludzie oczekują, to, za co ludzie płacą potężne pieniądze, jak to wszystko oczywiście się złączy. No i dałeś ludziom show, dałeś to, za co ludzie po prostu zapłacili.
No tak. No myślę, że każdy mi, nie wiem, jak gdzieś tam w komentarzach ludzie, wiadomo, gdzieś tam pewnie jakiś hejt będzie, ale tak dookoła przychodzę, każdy jest, kurde, taki zachwycony, każdy mi gratuluje.
No, ogromną radość dałeś ludziom, a chyba o to chodzi, wiesz o co chodzi.
Tak.
Ludzie kupują pay-per-view, żeby oglądać walki i żeby przy tym, wiesz, mieć ubaw, relaks. No i ty to wszystko dałeś, emocje, ubaw.
No myślę, że tak. Też ja nie jestem takim człowiekiem, co szuka na siłę konfliktu. Ta walka nie miała być też taka i no i nie była, ja nic na siłę nie robię. Ja jestem autentyczny. Tak samo jak Jay Silva do mnie podszedł, nie będę gadał głupot jak na przykład Kasjusz, że kurwa McGregora napierdoli, czy tam kogoś, czy tam nie wiem, Tyson Fury będzie miał z nim ciężko, a dostał ostatnio wpierdol od tutaj freakowych zawodników. No ja patrzę realistycznie i nie mam zamiaru świrować i robić z siebie chuj wie kogo.
To teraz kto? Jay Silva?
Nie, Sequento.
Sequento?
Tak.
Kurde, myślałem, że teraz pójdziesz dwie, trzy poprzeczki wyżej.
Nie, no tak jakoś, no bo z kogo mogę, no? Co będę, nie wiem, Denisa Labrygę wyzywał?
No Jay Silva. Jaya Silva.
No nie, no też jest dla mnie gdzieś za duży, wiadomo, nie? Kurde, gdzieś tam do Najmana, gdzie jest, kurde, długa kolejka, też się nie będę wpierdalał.
No tam musiałbyś faktycznie, no jak do polskiego NFZ-u, nie?
<laughs> No. Tak.
Dobra, ale masz plan, żeby dalej tutaj kontynuować swoją karierę w CLOUT MMA?
Tak, no oczywiście.
A już były takie zapewnienia, że jak dobrze się zaprezentujesz, dalej będą cię tutaj chcieli, dalej będą ci dawali walki i okazję?
No mam kontrakt na trochę więcej.
No i zobacz, tych 10 zawodników chciało wyjść, urwać ci głowę, dlatego żeby to oni dostali te kolejne szanse. Jak to jest, że ci pierwsi trzej zawodnicy nie wlecieli po prostu w ciebie z takim mega impetem?
No bo gdzieś ja byłem bardziej też wtedy, nie było po mnie widać zmęczenia, no to pewnie też dlatego. A potem jak widzieli zmęczenie, no to szli,
Już oczy jak 5 złotych.
tak, no to tak samo, no kurde, no No wiesz, widzisz gościa, co jest podmęczony, no to no nie dajesz mu, kurwa, odetchnąć, wjeżdżasz, no.
Czyli ty, jakbyś się gdzieś tam w klubie starł z 10, spokojnie sobie poradzisz. Nie potrzebujesz ochrony obstawy, ziomków.
<laughs> No nie, no nie, jak będę świeży, to dam radę z każdym. To znaczy z każdym, z większością. <laughs>
Powiedz mi, bo to też bardzo, bardzo ważne, że MMA, treningi wyciągnęły cię z bagna, w którym byłeś i uratowały ci życie. Jak się teraz czujesz, patrząc na to, że oglądało cię na żywo ponad 5000 ludzi przed telefonami, przed monitorami komputerów, przed telewizorami, oglądało cię kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy osób.
No cudownie, naprawdę cudownie. To było moje marzenie. Od paru lat, odkąd powstały Freak Fighty, każdy mi mówił ze znajomych: Boro, musisz, weź coś nagrywaj, weź coś wrzucaj, weź tam powyzywaj kogoś. A ja zawsze mówiłem, kurde, no kogo ja mam wyzywać? To by było takie atencjonalne, no.
To nie ty, to nie ty, nie? Tak, a to nie ty.
Co to jest, jak jakiś gościu gdzieś tam z dupy, co w ogóle nikt go nie zna, będzie wyzywał. Ta osoba gdzieś tam znana, którą wyzywa, nawet by tych wyzwisk nie usłyszała, wiadomo, nie? Poszło to tak, jak powinno, tak miało być i tak się stało.
A wiesz, bo teraz ty stałeś...
O, Denis leży.
No i leży?
Tak.
Bo teraz ty stałeś się osobą, która jest atrakcyjna dla innych, no bo jednak ubić kogoś, któremu nie dało rady 10 z rzędu, zaraz po sobie, no to też będzie wyczyn, co?
No tak. I to też nie każdy był z pierwszej łapanki, naprawdę, no.
No tak, bo trzeba powiedzieć, że niektórzy tam naprawdę solidnie trenowali, jak
Połowa była taka, że trenowała, no.
więcej niż 3 razy, nie?
Tak, to znaczy, no, mogę powiedzieć tak, Antena trenował, miał walki, Szwedos, kurwa, z 10 lat podobno, czy 11 boksu. Banerski też podobno trenował boks z 5 lat, może nie walczył, ale trenował. Tona też parę lat trenował, Świstak 8 lat treningów.
Świstak nawet na Armia Fight Night, nie?
Tak.
To już zawodowa federacja.
Tak. Kto tam jeszcze? Gustaw też trenował parę lat. I widać, że to taki jest, no wysportowany też chłopak. Kapo też trenował, może to tam z 2 lata czy coś takiego też trenował. Może Maps niedługo trenował, on tam wleciał do mnie na końcu, ale to tam no, zmęczony byłem, ale i tak szacunek. Maps może tam nie trenował, kto jeszcze nie trenował? O, gdzieś ten Lord Szymas też, co też pamiętam, że podmęczony byłem, też wleciał, też gdzieś tam, ale to mnie no nie robiłem wrażenia, no ale po prostu ciężej mi było gdzieś tam oddawać przez ten brak tlenu, ale tak no 7 osób nie była z pierwszej łapanki, nie?
Czujesz się legendą, Boro?
Ogólnie każdy nie był z pierwszej łapanki, bo każdy podstawił warunki naprawdę, się nie bał mnie, wchodził i tak powinni właśnie robić.
Czujesz się legendą, Boro?
No, czy czuję się legendą? Ciężko powiedzieć, no.
No jesteś, przestań być taki skromny, mordo.
No,
Przetrwałeś walkę z 10 zawodnikami jeden po drugim.
no tak.
Mordo. Wyszedłeś z mega bagna w swoim życiu.
No tak też.
Wyszedłeś na prostą. Nie jesteś w jakichś tam zakładach zamkniętych, zarabiasz uczciwe pieniądze, możesz być przykładem dla innych, jak radzić sobie z tymi ciężkimi chwilami w życiu.
No,
No stary, no jesteś legendą.
no, no jak tak mówisz, to tak jest.
Tak?
Tak.
Wierzysz mi? Nie, no, ale mówię bez, wiesz, bez szydery, mówię całkowicie poważnie, że super, nie?
<laughs> Tak. No. Wiem, wiem. Nie no, mam nadzieję, że ogólnie to moja osoba, że jestem tu zaangażowany, niesie pozytywny przekaz, że można wyjść z każdej złej sytuacji w życiu. Ja nie miałem od początku gdzieś w życiu lekko, gdzieś tam nie jestem z bogatego domu, gdzieś tam no nie miałem łatwo w dzieciństwie, gdzieś tam kurde, no ciężko miałem. Jeździłem po ośrodkach, po poprawczakach, byłem na odwyku. Potem dzięki treningom, dzięki temu, że mi na tym zależało, to się udało wszystko.
Mordo, gratulacje jeszcze raz i mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze.
Dziękuję, mordo. No.
Mordo, naprawdę szacun, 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 mordo.
Jasne. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.